Hej, witam na kanale. Dzisiaj sobie mamy grę o milion z numerem 8 i Paradiso. Ja sobie może od gry zacznę o milion. Pierw sobie pogram o milion, a później sobie zagram w Paradiso. O trochę taką mniejszą wygraną. No to szukamy, czego będziemy szukać. 41. A mamy 36, 22, 28, 42 obok i 23. Także pierwsza przegrana, no to druga 32. Mamy 34, 7, 4, 21 i 6. No niestety. No to 48. Mamy 5, 3, 2, no same niskie. 4, o, oboczka dali pięknie. Pięknie potrafią zmobilizować. No to 19 i mamy 30, 13, 35, o jest dziewiątka, ale mamy 49, no niestety, i 18, no. Lubią tymi obokami rzucić, żeby człowieka jeszcze tak podjudzić. O, stare metody lotto. 16, 37, 26, oczywiście kolejny oboczek, no jakby mogło było zabraknąć, no i 12. Także niestety same oboki. Gdzie tutaj są jakieś kontrolne? Tu powinna być gra, o tu są. Wszystko różne. No trudno. No na lotto się nic nie poradzi. Robią jak chcą. I z nikim się nie liczą. No to Paradiso, kotwica i serce. No tu mamy ładnie serduszko na środku. Tutaj jest kotwica.
I tutaj jeszcze kotwica. Dobra. Kolejne dwa. Napój i kompas. Napój i kompas. A tu jeszcze była kotwica. Tu mamy napój. Tu jest kompas. Tu kompasy znowu sypły. I napój też jest. Dobra, kolejne dwa. Żółw i deska. Żółw i deska. I co my tu mamy? Tu nic. Tu mamy żółwia i deskę. Tutaj już wszystko, dobra. No to kolejne fala i wiadro. Tu mamy wiadro i fala. I wszystko. Tu jeszcze wiadro. Dobra. No to kolejne. Delfin i strój. Tu mamy delfina. Tutaj jest delfin. I tutaj mamy strój. I wszystko. A żółw tu jeszcze był, no. Schował się. Dobra. Kolejny parasol i termometr. Tu mamy termometry. Tu mamy ładnie parasole. I tu jeszcze termometr. Dobra. I tu kolejne dwa latarnie i płetwy. No to tu mamy płetwę.
Płetwy, latarnie, tu nic. Tu mamy latarnię. I wsio. No to kolejne dwa. Koszulka i okulary. Tu mamy okulary. Tu mamy koszulkę. Tutaj jeszcze koszulka. I wsio. To kolejne chmura i arbuz. Tu mamy arbuz. Tutaj jest arbuz. A chmura, chmura tu. I tutaj nie ma. No i ostatnie dwa dają coś czy nie. Mewa i pomarańcz. No. Mewa, pomarańcz. Tu jest pomarańcz. No i wychodzi, że wszystko. Tak jest, kontrolne różne. Także lotto cały czas ma przed nami przewagę, cały czas. Gra o milion pusta, Paradiso puste. Także dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki. Pozdrawiam.